Zakończyłem wreszcie mój sezon, który się troszkę przeciągnął w związku ze startem na Lewron Pro Classic. Także zaczynając w zeszłym roku w październiku, skończyłem teraz pierwszego marca. Troszkę się przeciągnęło, wiele odpoczywało, miało więcej czasu na to, żeby formę swoją budować na jesienny sezon. Ja do tej grupy, którzy będą mieli w swoich planach sezon jesienny, dołączę oczywiście, mając troszkę krótki okres przygotowawczy, jeżeli chodzi o poprawę swoich słabych punktów, powiększenie pewnych partii ciała, ale myślę, że dam radę, bo wiecie, że ja się nie przejmuję przeszkodami i mówię krótko, olewam to i robię swoje, w sensie pozytywnym, bo wiecie dobrze, że się na maksa przykładam. Także moim planem na pewno jest sezon jesienny i myślę, że zacznę może wcześniej przed tą imprezą, ale myślę, że na pewno San Marino. Bardzo mile kojarzę to miejsce, ten start tych ludzi. No, mój to najlepszy wynik jak dotychczas pro, dlatego na pewno będzie San Marino, tylko że San Marino w tym roku będzie dopiero na początku grudnia. Wcześniej będą jeszcze zawody w Delhi, w Indiach. W Indiach już byłem niejednokrotnie, też również bardzo miło wspominam tamtą część świata i kraj, który się bardzo, Indie bardzo rozwija, również jeśli chodzi o kulturystykę, dlatego myślę, że coraz więcej imprez będzie również organizowanych w tej części świata, także na pewno to są dwie imprezy, w których wezmę udział. Dochodzi coraz więcej imprez, na pewno będzie, słyszałem, impreza, będzie Olimpia Europejska. Nie wiem, czy na nią trzeba będzie się zakwalifikować, czy po prostu wystarczy zgłoszenie. Będę chciał próbować tam, gdzie się da, w zależności od tego, jaką oczywiście formę zareprezentuję na, tą, na ten okres. Nie chcę przyspieszać, skracać mojego okresu przygotowawczego, ponieważ w związku z tym, że i tak można powiedzieć, jestem trzy miesiące w tył, w związku z tym, że przygotowywałem się do Levrona, także chciałbym jak najbardziej maksymalnie wykorzystać ten skrócony okres czasu na poprawienie swoich części słabych ciała. Jak wiecie, na pewno będą to tylne części ciała, no przede wszystkim plecy, ale plecy załapały wiatr w żagle, się trochę poszerzyły, wiatr już ma w co dmuchać. Także wykorzystam ten dobry, dobrze obrany kierunek i postaram się zmierzać w tym kierunku również, no może te plecy zdążę bardziej poprawić. Jeśli chodzi o motywację, to na pewno oprócz tego, że widząc, że się ciało zmienia, poprawia, że mam tą formę lepszą, cały czas poznaję swój organizm, pomimo to, że trenuję bardzo długo, to motywacją ogromną są przede wszystkim ludzie, którzy mnie wspierają, czy to za pośrednictwem, będąc po drugiej stronie, za pośrednictwem Facebooka, portali, czy bezpośrednio się widzą ze mną na co dzień, w mojej pracy, gdy jestem Na seminariach, wyjazdach, gdzie mam kontakt jakikolwiek z ludźmi, to myślę, że to jest największa motywacja i to miłe, że pomimo to, że bardzo ciężko, co chwilę się potykam, wstaję, próbuję, to ci ludzie są cały czas ze mną, bez względu na to, czy na dobre i na złe po prostu. I to jest duża motywacja do tego, żeby robić to między innymi dla nich. Już to miało miejsce w Gdańsku, gdzie pomimo to, jak mi poszło, byli ze mną do końca i jak najbardziej cieszyli się, że mogli zobaczyć mnie na scenie, dziękowali mi za to, co zobaczyli. To jest bardzo miłe. Wielu mnie nawet pocieszało, bo uważali mnie za pogrążonego w smutku. Starałem się jakoś <laughs> jak najbardziej pokazać, że tak nie jest, chociaż wiecie, różne są wrażenia po tego typu starcie i na pewno będę starał się dać maksa w następnym sezonie. I jak wiecie, olewam to i robię swoje, jak najbardziej się skupiając na, na tym, żeby y, dać z siebie wszystko. I myślę, że wy również tak uważacie. Róbcie również na maksa, oczywiście uruchamiając najważniejszy mózg, najważniejszy mięsień i myślę, że sukces będzie osiągnięty. Także do zobaczenia na kolejnych zawodach, czy na kolejnym kibicowaniu, zaciskaniu kciuków, ale myślę, że jeszcze wcześniej na seminariach, na eventach, bo mam zamiar w tym roku się dość mocno promować, także okazja do spotkań będzie nie jedna. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej.